Okej, witam ponownie w Zagrajmy w The Neverhood. I tak jak obiecałem, idziemy dalej tą drogą. Po wciśnięciu przycisku. Wow. Kurde, dużo dróg tutaj dałem, przynajmniej tak, tak to wygląda. Właśnie tam Klayman. O, kolejna kasetka. Czy nie wiem, co to jest? Bierzemy. Klayman radośnie wkłada to sobie w klatę. I... Dobra, dalej nie wiem, co te przyciski robią, ale tu jest dźwignia, której chcę, żeby Klayman użył. Coś jeszcze tutaj jest? Czy będzie to samo? To samo. Kurde, nie, ten przycisk działa tak samo jak tamten, który znaleźliśmy jadąc z naszym lancerem. Ale co one robią, to powiem wam, nie wiem. Na górę Klayman. Dobra, przejdziemy się dalej tą drogą. Możesz to przeczytać, Klayman? I am Quarter, read my words and be my friend. Father commands we met we meet to record the truth of this. Sobie będę chciał sobie to poczytać, może się przyda. Szczerze, nie chce mi się tego czytać. Znaczy mi się wydaje, że jednak tu jest bardzo dużo wskazówek. To jest kawał tekstu. Dobra, wiecie co, na razie wrócimy się do tamtej zagadki. A ja potem będę to czytał. Body, muzyka wróciła. A to co to jest? Co Klayman tam rzuca? O, cholipka. Gdzie taka zagadka?
Um, hello. Me Willy.
Dobra, słuchajcie, widzę, że, na, że w tej chwili nie ma zbytnio sensu tego oglądać, bo brakuje nam kasetek, więc... Kurde, no patrzcie. Gorzej, że nie mam nic innego do roboty niż czytanie tego, więc... No dobra. Trzeba najpierw sprawdźmy, co jest na końcu tego pokoju. Zanim zaczniemy to, to tak od początku czytać. Nie, naprawdę nie... Tak chyba ten odcinek, który teraz nagrywam, będzie ostatnim na dzisiaj. No jakoś szczerze nie mam ochoty yy, nagrywać tak. Znaczy nie chcę, nie chcę mi się tego czytać i tyle, no.
O Jezu. Zastanawiam się, czy nie czytać tego poza nagrywaniem. Chociaż, o ja pierniczę. I Klayman to wszystko może czytać? O cholera jasna. Nie wiem, czy słyszeliście, ale przełknąłem teraz się na masakra. Jakby to przeczytamy wszystko, albo ja. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych wskazówek, tylko że to jest jakaś historia, nie kompletnie nam nie potrzeba. Ja pierniczę. I idziemy przed siebie. Neverhood. Neverhood. Co? Daleko jeszcze? Ale beznadzieja. To jest naprawdę przesada. Jak cały odcinek mi to zajmie, to ja pierniczę. To sieka będzie letka. Tum, tum, tum. O Jezu. No cześć. O, Klayman nie chce się na to spojrzeć. Co jest? Co nie wiem, twórcy po prostu tak myśleli. I tak pewnie żaden koks tego nie przejdzie. Ach, jeżeli nie dostaniemy za to żadnej nagrody na końcu, to to jest naprawdę nie fair. No spójrzcie, co tu się dzieje, no. Mi się, mi się wydaje, że nawet Claymanowi się to zaczyna nudzić. Wiecie, no nie najgorsze jest wcale to, że musimy przejść taki kawał. Najgorsze to, że będziemy musieli też wrócić. Tum, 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 tum. No, ludzie, to jest przesada. Halo, twórcy gry. No, to jakiś obrazek, a teraz znowu kolejne cztery lokacje tekstu. Przejdę to tam, przejdę tam do końca. Mam nadzieję, że to wytrzymacie. To jest naprawdę, domyślam się, że to jest naprawdę nudne. Chodzimy sobie Claymanem. Co jakiś, widzimy tylko linijki tekstu, co jakiś czas pojawi się jakiś obrazek. Kurde, no co jest? Tum, tum, tum. Dobra, to nie jest pasjonujące na pewno, więc może przez ten czas o czymś wam opowiem. E, o czym mogę wam <laughs> powiedzieć? O.
Hmm. Co mógłbym powiedzieć? Dlaczego tak zmieniam plany? Bo pamiętacie, po Zagrajmy w Longest Journey mówiłem, a teraz na pewno będziemy robić zagrajmy w Final Fantasy siedem. Potem zmieniłem na Dino Crisis dwa. Potem, chyba, nie pamiętam czy powiedziałem, ale chciałem nagrywać drivera, co też mi się nie udało, bo oczywiście sprzęt robił fochy i nie dla... Dobra, komputer był, jest słaby, tamten drugi, na którym chciałem nagrywać, naprawdę jest słaby, jest le-, lepszy od tego, na którym teraz nagrywam, a tam Neverhood się nie chciał nagrać, to wam zaznaczę tylko, więc to chyba jakiś problem software'owy. Wow, nagroda dla nas, kasetka. Dobra, tu mamy jakieś okno, czy nie wiem, czy to są drzwi. Yy. Nie no, nie gadajcie, że będziemy musieli wrócić taki kawał. O jest, dobra, im wcześniej zaczniemy, tym wcześniej zaczniemy. Słuchajcie, sorry, ten odcinek będzie chyba polegał tylko na tym. Więc będę starał się mówić coś przez ten czas. No i chciałem nagrać Neverhood na tamtym innym komputerze, więc wtedy, gdyby nie to, to bym wtedy wcześniej zaczął nagrywać, ale oczywiście mój komputer mi robi fochy i nie mogłem. A tamtych gier nie, nie mogłem zacząć dlatego, że wiecie, <clears throat> emulator strasznie zamula procesor, ogólnie komputer cały wolniej chodzi. Oprócz tego dorzucić nagrywanie, co już dodatkowe zmuły i ści-, ściny dodaje. Więc wiecie, ten komputer, na którym teraz nagrywam, nie ogarnąłby tego. Ten, na którym Neverhood nie chciał się nagrać, jeszcze bardziej by tego nie ogarnął. A ten, który miałem wcześniej, który by to ogarnął, s-, s-, spaliłem w nim kartę graficzną. Beznadzieja. Po prostu wiecie, i to przez głupią przejściówkę, która robiła głupie spięcie w głupiej karcie graficznej. I przez to tak pozmieniałem plany, że przeszedłem na Neverhooda. No niestety. Znaczy nie niestety, to, to też nawet fajnie wyszło, ta gra jest fajna. Oczywiście ten moment nie jest fajny, bo jest za dużo czytania, to po pierwsze. Ja tego, <laughs> ja tego nie przeczytam wszystkiego, to nie liczyłem, ale coś mi się wydaje, że to jest ponad dwadzieścia lokacji y, takiego tekstu. Co jakiś czas rysuneczek, no, odejmijmy gdzieś tak, no powiedzmy pięć, pięć lokacji z rysuneczkiem. To zostaje nam piętnaście lokacji pełnego tekstu. To już nie jest fajnie. No trudno się mówi. Yy, tak, tylko <laughs> kurde, tylko co, słuchajcie, dobra, tam już trudno z tym wrócimy jakoś, skoro doszliśmy do końca, to jakoś wrócimy. Tylko pytanie, co potem? Bo <laughs> powiem wam, że dostaliśmy za ten cały wysiłek, za przejście tego wszystkiego, dostaliśmy jedną kasetkę, która pewnie uzupełni tą trzecią lukę w tych kasetkach, a co dalej? Spotkałem, znaczy spotkałem, bo yy, natknąłem się na przycisk, na dwa przyciski, które nic nie robią. Yy, Chociaż czy one nic nie robią? Wiecie co? Mam jeszcze jeden pomysł. E, możliwe, że te przyciski... Pamiętacie te drzwi w tej fioletowej jaskini? Tam też były takie trzy przyciski. To może rzeczywiście to coś z tym jest związane. Tylko właściwie jakby nie patrzeć, to trochę na to liczę, bo... Hmm. Powiem wam, że chyba jeszcze jak dojdziemy już wreszcie do tej z tego telewizorka, chyba obejrzę sobie, obejrzymy sobie te kasetki. Bo tak no to teraz wpadłem, że mogą tam być jakieś wskazówki, co robić, bo <laughs> powiem, że ja już się gubię, a to jest początek gry. No to dlatego, że w tej grze wskazówki chyba są bardzo ciężko poukrywane, albo w ogóle ich nie ma. W co też jestem skłonny uwierzyć. Klaymen jak taki cwaniak. Ua, macha rękami i nogami. Ua, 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 ua. Nikt nie może stanąć mu na drodze. Bo nikt inny by się... Nikt inny nie byłby gotowy, żeby przejść tak daleko, żeby po jedną zasraną kasetkę. Tylko Klaymen jest taki odważny. Nie no, to jest przesada. <laughs> Daleko jeszcze? O, już niedaleko. To pamiętam, że to było na początku jeszcze jakieś dwie lokacje. Chyba. Albo nawet mniej, no mniej. Słuchajcie, zejdę tam jeszcze na chwilę na dół. Albo Klaymen. Albo dobra, dobra, na dół, na dół, na dół, na dół. Dobra. Tylko to jest tak. Dobra. Nie wiem, wcisnąłem te guziki, może ten potem coś. No. Dobra, idziemy obejrzeć te kasetki, jeszcze trochę czasu mi zostało. Hmm, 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 hmm. Dobra. Ciekawe, czy to jest ta trzecia kasetka. Fajnie było, bo nie chcę mieć takiej dziury w danych, wiecie. Klayman radośnie wyciąga kasetkę. Zium. Tak, to obejrzyjmy ten kawałek.
Um, hello. Me Willie. Me Willie Trombone. These discs tell a story.
Dzięki.
Story about good. Story about bad. These discs are all that are left of the true story. True story of the closing of the Third Age. Willie know that once you know this truth, then you know what to do.
O, o.
Listen, I tell you.
It all start with Hoborg, a being who had to create because he had to. He make a world full of beauty and wonder. This world, the Neverhood, a world where he could live forever and evermore.
A, czyli to jemu dziękujemy za tego muchomorka. Ty gnido.
Hoborg thought this world would make him happy, but it make him sad. Walking around his big, beautiful new world make him feel all alone.
Dobra, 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 dobra. Nie dowiedzieliśmy się niczego. Znaczy dowiedzieliśmy się jakiś tam, kto stworzył ten świat. Dlaczego, że było mu smutno, czy coś takiego. Ach, dobra. Niczego się nie dowiedzieliśmy, powiedzmy to sobie otwarcie. Idę sprawdzić tą jaskinię, może to coś pomoże. Yy, jaskinia, jaskinia. Klaymen. Ciekawe, czy Klaymen ma jakieś nazwisko. Fajnie, bo bym jednak trafił z tym, że tutaj coś się stanie jednak z tymi drzwiami, bo powiem wam... No tak to... No nie! Klayman! Dobrze, trafiłem z tymi tymi. Cholera, nie wiem, który przycisk wcisnąłem. Dobra. To by było na tyle. Uuu, złe miejsce do zakończenia, więc nie widać. To było na tyle w tym odcinku Zagrajmy w Longest Journey. Zapraszam na następne, które będą nie wiem kiedy. Dzisiaj postaram się wrzucić to, co teraz nagrałem. Więc do zobaczenia.